Teleks albo dalekopis. Niedawno otrzymaliśmy to od pewnego pana, no prosił, żeby anonimowo, ale wiadomo, że teleks przestał obecnie działać, bo weszła nowa technika, internet i dalekopisy zostały wyparte. Chociaż historia dalekopisu jest bardzo długa. Zaczęły działać w roku 1920, a zakończyły działanie w Polsce, w instytucjach w roku 2007. Także do 2007 roku ta maszyna działała, ten teleks działał. Nie tylko była w urzędach, była w ambasadach, była w milicji, policji. No także jest to sprzęt bardzo znany i powszechnie używany. Teraz myślę, że młode pokolenie by nie wiedziało, jak tutaj to uruchomić, jaka była zasada tego działania.
To może pokażmy, jak to działało.
Działa to w ten sposób, że teleks był oparty z dwóch części. Część do pisania, gdzie stukało się pewnymi numerami, cyframi czy literkami. Następnie taśma perforacyjna wychodziła w ten sposób. Dla nas oczywiście jakaś czarna magia, byśmy nie rozpoznali, o co tu chodzi. Każda literka miała swoje odpowiednie oznaczenie. Kiedy tekst już był zakończony, tą taśmę dawało się do drugiej części i wysyłane było tak jak poprzez telefon, można powiedzieć, wykręcało się tarczą znaną nam numer. Dochodziło to do odbiorcy. Odbiorca to dawał następnie też do takiego urządzenia i maszyna automatycznie drukowała ten tekst. Z jednego urzędu do drugiego były przekazywane te teksty. Odbierający otrzymywał już w postaci wydrukowanej. Także to było na tamte czasy coś fajnego.
Czyli coś na zasadzie faksu, ale z każdym miejscem w kraju na świecie można było się połączyć?
Tak. No to znane są jeszcze reportaże, jeżeli popatrzymy sobie na dawne kroniki, polskiej kroniki filmowej, to widzimy ambasady czy Polską Agencję Prasową, gdzie jest sala z dalekopisami czy teleksami, gdzie z Nowego Jorku, z Pekinu, z innych miast, z Moskwy przechodziły właśnie te faksy, bo nie było innej możliwości. No był oczywiście jeszcze telegraf, ale dłuższe teksty to tylko poprzez dalekopis. Także w historii dziennikarstwa i w historii, można powiedzieć, urzędów różnego rodzaju to urządzenie odegrało wielką rolę. Ma swoje miejsce w historii.
A długo się przesyłało takie teksty? To długo trwało?
Nie, to tak samo jak połączenie telefoniczne. Także jak pani wykręcała ten numer, to praktycznie po 20 sekundach dochodziło na miejsce i już było drukowane. Także bardzo szybko. Na tamte czasy bardzo szybko.